Szczęść Boże kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Daily Bread. Tym razem mamy bardzo ważny tekst, Testament świętego Pawła. Słowa, które kieruje do wspólnoty w Efezie, a w zasadzie do starszych Efezu, czyli do kapłanów, do prezbiterów, do osób prowadzących wspólnotę w Efezie. Więc to są słowa, które warto sobie na spokojnie przeczytać. Jaki jest testament świętego Pawła? Jaka jest jego mowa pożegnalna? Na co on szczególnie zwraca uwagę? I najogólniej mówiąc, widzimy, że święty Paweł w swojej mowie pożegnalnej kieruje tekst na wspólnotę. On pisze o tym, on mówi o tym, że w zasadzie całość jego działania zmierzała do tego, aby budować wspólnotę. Nigdy nie zależało mu tylko na jego dobru, na jakimś majątku, który miałby zebrać. Wszystko robił dla wspólnoty. Jakie słowa są szczególne w tym tekście? Pierwsze zdanie. Święty Paweł mówi: postępowałem będąc wśród was. To bardzo ważne zdanie. Być z, być z drugim człowiekiem. No wydaje nam się, no cóż my możemy lepiej wiedzieć? No przecież ciągle jesteśmy z kimś. Żyjemy dla wspólnoty, dla relacji. Sam Pan Bóg jest w relacjach, więc i my zakładamy rodziny, nawet kapłani mają być z, to znaczy mają żyć dla kogoś, spalać się dla swoich wiernych. Co to znaczy tak naprawdę być z? Być z drugim człowiekiem to znaczy rozumieć go. Być z drugim człowiekiem to znaczy poświęcać mu swój czas. I my jesteśmy teoretycznie z drugim człowiekiem, z naszymi dziećmi, z naszym współmałżonkiem, z bliskimi. Ale zadaj sobie pytanie tak na spokojnie i przemódl to. Czy naprawdę jesteś z? Ile czasu poświęcasz swoim bliskim? Możesz powiedzieć na pierwszy rzut oka, no mnóstwo. Ale czy siedzenie z kimś obok kogoś oznacza, że od razu jesteś z nim? Czy naprawdę według Pana Boga jesteś z nim? Poświęcasz mu się? Być z drugim człowiekiem to znać jego problemy. Czy wiesz, co teraz trapi twoją żonę? Czy jesteś świadomy tego, co przeżywa teraz twój mąż? Z czym zmagają się twoje dzieci?
To jest dopiero prawdziwe bycie z drugim człowiekiem. To bardzo ważny temat. Być z to mieć empatię do drugiego człowieka. Nie wytykać mu błędy. Nie od razu odwracać się, czy odwracać kota ogonem w jakichś sytuacjach. Być z to rozumieć, to robić wszystko, żeby walczyć o naszą wspólnotę, tak jak robił to święty Paweł. I drugie ważne zdanie, które przykuło moją uwagę, to służyłem Panu z pokorą wśród łez i doświadczeń. Czy tak wygląda Twoje realizowanie powołania? Swojego powołania, jakie by nie było. Że służysz w swoim powołaniu Panu Bogu w pokorze wśród łez i doświadczeń. My boimy się tej drugiej części szczególnie. Służyć pomimo trudności, pomimo jakichś przeciwności. Wielu z nas, szczególnie w małżeństwach, ale w kapłaństwie też, dezerteruje, kiedy pojawiają się prawdziwe trudności. Niecałe pięćdziesiąt procent małżeństw się rozpada. Dlaczego? Może właśnie dlatego, że gdy pojawiają się trudności, to oni nie są w stanie i nie chcą się z nimi zmierzyć. No bo przecież nie tak to miało wyglądać. Pan Bóg chce, aby nasza służba była zawsze, ponad wszystko, na pierwszym miejscu, kiedy jest dobrze i kiedy jest trudno. I tu znowu pytanie do nas. Jak to wygląda w mojej codzienności? Czy może ja służę drugiemu tylko wtedy, kiedy ten drugi mnie rozumie? Tylko wtedy, kiedy jest dobra atmosfera? Czy też wtedy, kiedy ten, ten drugi upada, kiedy jemu jest ciężko, kiedy wszystkim nam jest ciężko, to próbuję podnosić swoją rodzinę czy swoje powołanie. Przeanalizujmy sobie, moi drodzy, na spokojnie, na modlitwie z Duchem Świętym te słowa. Służyć budując wspólnotę, być z drugim człowiekiem, w pokorze wśród łez i doświadczeń. Takie działanie przynosi niesamowite owoce w postaci prawdziwej wspólnoty, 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 w której centrum jest Jezus Chrystus, który nam w tym wszystkim błogosławi. Dzisiaj modlę się za wasze powołanie, za wasze rodziny, wasze wspólnoty, za wszystkich kapłanów, po to, abyśmy trwali w powołaniu, będąc z drugim człowiekiem, ale najpierw będąc z Jezusem Chrystusem i w dobrej relacji również do samego siebie. Wszystkiego dobrego, dobrego dnia. Niech Pan Bóg wam błogosławi.